Elitarna drużyna do boju! <laughs>
No, elitarna drużyna, kurwa.
Hello?
Hello.
Polaczek? O nie, United States.
Już nie mówię. Nie, no właśnie, bo Ameryka.
Voice.
Domin jest?
Nie.
Się kręcisz.
Gdzie idziemy w ogóle?
A, można iść. A Domin... No nie, nie masz paki, dobra.
Ja mam.
A co, czy... O.
Flesza jebie.
Okej.
Wchodzi. Stójcie się dupy.
Chodzi. No jaki head? No nie mogę z tego!
Dobra. Plantuję.
Kon, kon, kon. 30 HP.
Jaki headshot?
Dżungla. Dżungla, pomóżcie Dominowi.
Ale są heada, kurwa, w tym konie.
Jest tylko Kuba już.
Chciałem przeładować, chomik mi zajebał.
Kurwa.
Kon, kon, kon.
Ja pierdzielę.
Chujnia. Nic nie zasał.
Ale z traka wleciał.
Gdybym mógł cokolwiek strzelić.
<laughs> Zajebał, widzieliście?
Ta.
Tak.
Jak mu zakurzył?
Widzisz, jak ja zajebałem typowi? Nie tylko głowę widziałem.
Nice.
<laughs> Jeszcze raz.
<laughs> Jako kurwi.
<laughs> Może w rypie ich będzie łatwiej.
Tak.
<clears throat> O nie.
Ale na rozgrzewce byli słabi, wciul.
Spokojnie, to tylko jedna runda. Idziemy mida?
Możemy iść mida, możemy iść mida.
No, mid zawsze wychodzi.
Rzucam smoka short.
<laughs> Dominik tam rewolwer.
Ej Kuba, teraz tego pożałujemy, że mówiłeś, że kurde, zawsze wychodzi.
Powinien wyjść.
Report... Co? Report Orange? This hacker?
A, tak se pisz.
Short, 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 obity.
Zakonem był. Może być...
Obity short. Dobra, zdech jest. Mam 1 HP, nie!
Okno, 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 kurwa.
Do prawej, do prawej, wiem, wiem, wiem.
Nie słyszałem go.
Obity jest. Dobra, nice.
Nie żyje.
Kon, uważajcie.
Kon i plecy będzie.
Plecy idzie.
Ten.
Dół.
Dół.
Nice. <laughs>
<laughs> Nie we mnie.
On zabija kon. On zabił kon. Wejdź, wejdź.
Ale dół był.
Ta, dół był.
On plantuje A. Dobra, under był. Chuj z tym underem.
Dobra, idź do mnie, idź do mnie.
Idźcie pakę ten sejwować. Idź do upsów, Domin, jak masz pakę zaplantowaną, to masz 70 HP. Ten jeden typ.
Simba może być przynętą z tym HP.
Simba dobrą ma skrytkę z tym jednym HP.
Cio, cio, cio. <laughs> Ja mam dużo HP, nie? W ogóle.
Domin zabił kozak.
No dwóch.
Dwóch nawet.
Domin otwiera.
Kurwa.
Nice. Widzisz, Simba, jaka kampa?
<laughs> Widziałem ten cień pieprzony. Orła cień!
Gdzie? O, biało!
O! <laughs>
Ale jasno, dziwki.
No.
Dawaj Domin.
Dobra, Domin, daj. A wupkę daj.
Domin, a mi oprócz o Galilka.
No, Galilek spoko. Ja sobie kupię to.
Gdzie idziemy? B?
Rzuć ktoś smoke mid. A dobra, już too late.
Nie too late.
Nie stać mnie.
Merchman.
Dobra, too late.
Merchman. Nowy łombat. Merchman.
Short jest.
B, apcy jakieś frajery strzelają.
Do okna idzie.
Okej.
Kurwa, short, no nie wiesz, granata wyciągnąłem.
Short jest.
Okno leży.
Kurwa mać.
Nie wierzę w to, nie mogę jego trafić, nie. B jest czyste chyba.
Okej.
Na szorcie był, nie?
Ta, short.
Ty, chyba kuchnia.
Ja tam biegnę na B.
Kuchnia jest jeden.
Leder! No leder jest, kurwa! Dojeb go! Randomie jebany. Take up short. Co za frajer. Ej, weźcie, a...
Ej, kurde, a ja taki timing miałem.
Domin.
Kurde, wiedziałem, że wyjdzie mi, sorry.
Plantuj, plantuj. Aj. Mogłeś plantować. Kitchen last. Wbieg, wbieg, wbieg.
Wbieg tak.
Dostał łeb.
Po głowie, po głowie.
Po głowie.
Dostał.
Low, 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 low.
Raszuj, raszuj dziwkę. Robisz go.
Dawaj.
Reloada ma.
Reloada ma.
Nie! O!
Ale ma słuchawki jebany.
Dobrze.
No, nice. Dobrze, Domin, kozak.
Ale było blisko.
Patrzcie, jaka kurwa na hajs.
<laughs> Nie.
Nie zdążyłem.
Dobra.
Give me this up, dude.
Dobra, teraz robię.
<laughs> Dał ci, ja pierdzielę, co jest?
Bym go zabił, jakby nie dał. On typa nie zabił w lederze, bo go nie widział, przez co zdechłem.
Patrz, bo otwieramy, nice. Gdzie idziemy?
No.
Kozak, no. Ja mam zero, kurwa, trzeba coś zrobić.
Silver drugi.
Idźcie, idźcie, idźcie tam. Ja na...
Okno dostał rewolwera.
Tak? Dobra, nice.
Spierdolił do lewej.
Stairs.
Schody jest jeden.
No jebany wychyli dostał hita.
Leży A1.
Nie wierzę w to. Jest ten kon!
To na torze jest.
Pan okno.
<laughs> Dostał jeszcze raz, to nie mogę z tego. Nie! Pieprzona szyszka!
Short leży.
Kurde, za późno.
Schody, dwóch ostatnich A. Idźcie B, idźcie B szybko.
Idę B, idę B.
Last two, last two.
Plantuję.
Plantuj na shorta, idź na shorta.
Na oknie jest.
Okej.
I uważaj na kuchnię, jak coś.
Dobra, okno leży.
Masz pakę na siebie.
Powoli, tu nie do końca, nie do końca.
Nie, nie, idź do końca, mogę się schować.
Ale nie, w sensie tam, żeby nie było go widać, nie?
Ej, ten ostatni ma 66 dostał.
No, to git.
Maloła.
Last low.
A ma awkę.
Słyszę go gdzieś.
Plecy.
Plecy masz.
Na shorcie jest.
<laughs> Ale miał fuksa! Nice! <laughs> Jaki debil. Ale idziemy.
Dobra, AWP Szymon.
Respa mam, weź daj.
No, dzięki za kołaszkę.
Sibona.
<laughs>
Idzie jakaś mega jebana makumba pierdolona.
Nice.
Wy tak serio?
Okno, o dobra.
Okno leży, leży.
Short jest.
Ej. Oślepiłem przeciwnika i naszego. Ej, czyste A jest, A jest czyste, A jest czyste, A jest czyste, A jest czyste.
A mi heada przez smoka, kurwa, z digla.
Okno. No kurwa! No ja nie lubię sobie AWP, nie trafię i nie dojebie.
No nie, ja podnosiłem AWP i chuj zginąłem okno.
Pierdolę, nie gram tej jawki. Idę z kałacha.
Dobra. Ten na szorcie będzie?
Mogłeś AWP podnieść. A.
A oknie był. I CT jest.
Look City.
O kurwa.
Kurde!
O kurwa. Spokojnie.
Tak wystajesz, że dżunglę sobie zrobić.
Poczekaj, spalę sobie.
On ma smoka, by ci rzucił. Idź na ninja. Uważaj na schody. Dżungla gdzieś chyba.
O, wyszedł, wyszedł stamtąd.
Tak. Typ zesyrany w chuj jest.
On ma mało.
A on ci nie patrzy.
Why don't look ramp? Look.
Look City.
Look.
Słyszysz chyba.
Idzie, idzie Simba.
Jeszcze, jeszcze.
No,
Jeszcze jeden.
Lewo.
w łeb mi strzelił frajer. Nie mogę z niego. Kurde, co jest?
Sieżbona dziwko.
<laughs>
<laughs> Ej, ale ten gościu był w szoku, on rampę patrzał.
A czemu tam ten typek nic nie zrobił?
Jak miał info, że typ jest dżungla i ramp i ten CT.
Myć money.
Idziemy B?
Nie.
Domin, masz pitos? Masz.
Mam.
No mi kup mi Kevlara, tylko <laughs> przeładuj go.
<laughs> Kupi keba, ale przeładuj najpierw.
Tylko jak idziecie, bo to się nie zatrzymywać.
Tak, tak, tak.
Kto się zatrzymuje? Wy kurwy.
Ja się nigdy nie zatrzymuję, co pieprzysz? Kurde, teraz się zatrzymam.
Ja kurwa!
Teraz się zatrzymam.
Ja się nigdy nie zatrzymuję.
Ja się nigdy nie zatrzymuję.
Chuj, ja już tam nie idę.
Chodźcie under 4.
Stary, ja mam 68 HP, kurde, jakbym przebiegł, bym miał 20 może, max. A żaden z was nie chciał, kurde, tego smoka kupić. Weź, wskocz na mnie, wskocz na mnie, Kuba, Syno, Simba, Simba, wskocz na mnie.
Dobrze, Kuba. Short jest.
Jestem za tobą.
Nice.
<laughs> Nice, dobra, easy.
Leder.
Leder mówisz?
Ladder.
Jest leder cały czas.
Cholera.
Ale ci dał.
Ladder one.
Jak on miał takiego spota łatwego?
Co? Nice.
Wyjdźcie.
A ta pizda kampi.
On jest na A, na apsach.
Chuj se ma.
Dobra, może no, możemy iść, możemy iść.
Plantuję B short.
Dobra.
Jak zginiesz, to znowu.
Kurde!
Ale ty jesteś debilu jebany, nie?
Gdzie on jest?
Na CT.
Tu
Bo mi się w kontrol wcisnął i shifta trzymałem.
No.
Ja pierdolę, co to było? Jak on strzela?
Co, trafił go chociaż.
A widzisz, jak Kuba strzela?
Ale dyganie mam na myszce w chuj.
Masz tą na awkę?
Pewnie.
Daj, pójdę se pałacem. Co?
Kubuś kałaszka jakiegoś?
Ale co, chcesz czy co, kurwa?
No.
Do rampy.
Gdzie?
Ja dostałem. Leżę obok ciebie.
Po chuj, kurwa, się z Zeusa bijecie.
Aha.
Jeden raszuję pałaca A. Słyszałem drabinę. Dobra, zdech. Chodźcie B. Albo w sumie nie, dwóch sa zdechło.
Na tym, w oknie.
Okej.
W oknie jest jeden. No to stoi dalej, w rogu. Nice.
Leży.
To co, B? Czy A?
Paka na A, to idę.
Na A, na A, na jest.
Jak rozbroi, będzie pizda.
<laughs> Frajer.
Widziałem, jak kutasił.
Ja na drogę nie widziałem.
No i dobrze, o to chodzi. Ej, weźcie, kupcie trzy smoki, rzućcie mi. Idźcie B. Ja zrobię fejka, co na necie widziałem.
Na A?
Ta, rzućcie tu mi na ziemię smoki.
<laughs> Dobra.
Ja nie mam smoków.
Aha, <laughs> rozumiem, o co ci chodzi, dobra.
Trzy potrzebuję. Trzy potrzebuję.
Dawaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Rzucajcie mi. No, idźcie B, idźcie B szybko.
Ale nie, że ten...
Rzućcie mi.
A, masz, masz, masz.
No, leżą tam, leżą, to dobra.
Dobra, dobra, idźcie.
Ty, Szymon sama iść jak?
Tak, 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 tak.
Ta. Ja rzucam smoki, to będzie fake.
Jest! Wbijają! Ja pierdzielę, no nie mogę.
Kurwa.
Jak on strzela, nie mogę z tego. Kto jest zielony? Domin, szybko bierz tego, bombę i idź.
A tam chłop pilnuje.
Już nie. Albo jest jeszcze jeden, nie wiem. Możesz się cofnąć do chłopaków na A.
Kurwa, dwóch na B.
Domin, cofnij się, cofaj się.
Po głowie chyba jest.
Kurwa. No ja pierdolę ten timing jebany na WP zmieniłem. Jak digla miałem w łapie.
Uważaj shorta, Domin. Nie wiem, czy to jest takie dobre tu je plantować, ale dobra.
Co to jest jeden?
Uważaj tutaj, Domin. Możesz tu skitrać w ogóle.
On ma typa na plecach. On ma typa na plecach. A, też go miał.
Możesz tu skitrać, Domin. A.
Chuj tam.
A ci wykurwił.
5-3.
Chuja mogę.
Dobra, po co te 5 ten.
Ale życie widział, nie?
Tam coś się chujowi.
<laughs>
<laughs>
Ja raportuję go za griefing.
Konto terroristo.
No.
Kto to był?
Ej, on ma 0,8.
Ten chomik.
Niech się spłacze ten, co go wiesz, co zginął, niech go zajebie od razu i na 4 pójdziemy.
<laughs> Fakt. Ej, nie, czekaj, kto to zabił?
Chomik.
Bo już man.
Chomik? Ten pyli coś tam? Ale to jest chamskie takie zabijanie, nie?
Tak. I na przykład jak Zeusa dostajesz też.
<laughs> Tak.
Czemu sam B idę?
Jesteś chujem.
Bo oni będą... Co tu się stało?
Idę B przez under. Okej?
A żeś smoka zajebał.
No właśnie, co tu się stało? Dobra, idą B.
No film.
B idą. Na
Kurwa mid.
Na midzie są.
midzie coś jest.
Ja pierdolę.
Nie mogę zabić, to nie!
Ktoś na hita jest. Na rampie.
I short na dole tam jest Szymon.
Maloła, maloła. Na midzie.
Back, back.
Na under.
O, ten w underze chyba ma loła. Minus 78. Ty, był tam, pod tym. Pod oknem. <laughs> Co to było? Bomba na bejdzie, nie? Czy nie?
Nie wiem.
Chyba tak. Should be.
Tak.
Dwóch, no.
Kurde, mogę poczekać chwilę.
B.
Co on zrobił ten gość? Nie mogę.
No man, what the fuck?
Dobry. On plantuje.
Nie plantuje. Jest głupi po prostu ten gościu.
A nie.
No nie, jak on tego nie zrobi, to jest największym gównem.
Time man, time. Słyszę go, brawo.
Oh my god, you
What the fuck?
Ej, on go mógł na czas zrobić, uciec do kuchni.
fucking bad.
Fucking fagot.
Czekać na plan.
No mógł czekać na plant. Przecież bomba była na tym. Widział ją.
O, w dupę.
Kurde, że temu pierwszemu łba nie dałem.
No.
No i o.
Że ja się wypieprzyłem jak debil, bo nie umiem strzelać.
Kurwa, niechcący porzuciłem. Nie brać mi. Dziwki portowe.
<laughs> Tak szybko idzie.
Wjeżdżają rampą.
A.
Co w dupę, nie mogę trafić?
No kurwa, nas kałachami wjebać.
No.
Domi, masz coś dropać, a nie?
1200 miałem pieniędzy, jebili jebany.
A.
Druga runda po CT.
Nie! So close!
Ale i tak ładnie pokosił ich.
No.
Proszę strzelanie w
<laughs> Dobrze.
<laughs>
Ale żeś go zrobił łatwo.
Dawaj do mnie cokolwiek. Dankę.
Domin, smoka, smoka, dawaj szybko, chodź ze mną smoka.
Szymon, masz digla.
A, możesz mi dać, <laughs> też zapomniałem.
Nikt nie chce? To chuj wam w dupę.
Nie, ja mam kurde tego, wiertarę.
Ty idę mida patrzeć z augiem.
Jest na szorcie. Jest za skrzynką i trzech na midzie.
Mid. Kurwa, podnieście auga, idźcie.
Gdzie masz tego auga?
Short. Tu po lewo jest.
Tak, tu gdzie?
Ale to na shorcie może.
Short one.
Nice.
Obity lekko, 12 HP.
Leder. Dwóch leder.
No jakim cudem w dupę? 5 strzałów dostał.
Jeden do okna przechodził.
Jeden w głowę.
Poszerz tego.
Dwóch było w lederze jakby co.
No było.
Jeden z kampi dalej.
Fajnie, 26 dostał. Nie wiem, trzech zabijam i tak nie wygrywamy. A ten zjeb nie ugra tego nawet.
Jeden ma...
No ja też, kurwa, cały czas ginę na początku.
Jej. Jeden dostał 68, więc wiesz.
One short.
Trzeba mida iść.
No za wolno. Last short. Go. Fake, fake, fake.
O chuj.
Look short. My God, you fucking bad.
Nie wyzywaj.
No Boże, co on robi?
<laughs>
What the fuck?
Weź nie wyzywaj go, kurwa.
Cancer, cancer!
Jakim ty botem, kurwo, jebanym jesteś?
No nie wyzywaj, bo się spłaczę, wyjdzie.
Niech wyjdzie, kurwa.
W dupie z nim tak naprawdę.
Dawaj do mnie coś, a nie kurwa stoisz.
Ale ci wyjebie zaraz, nie, ja pierdolę.
My tego gościa tutaj tylko trzymamy po to, żeby kurde był.
Nie
Żeby tracił czas.
<laughs> no. Mi
Teraz się uśpię, kurwa.
Zresztą musi mida chodzić, kurwa.
Nawet AWP nie mam, podobnie nie trzyma to jest.
Gdzie są, co jest?
Ups.
Mid daleko.
Ale dostałem, kur.
No zabił mnie, no nie wierzę, kurwa, wyjdę zaraz.
Powoli.
Chuj, tego przyjebiemy, next to zagramy, chuj tam.
Ta, kubuj spokojnie.
Za godzinę. Co?
Czemu za godzinę? Nie będziesz mógł potem grać? Zdążysz jeszcze jednego, nie?
Czekaj, sprawdzę, ile mam czasu.
Zdążysz, bo to szybko się gra te krótkie. W sensie te...
A 34 minuty mam.
No.
I w oknie był.
Wyjebie cię, kurwa, nie.
Jak on zabija, powiedz mi.
Kutaśnik jebany.
Oh, nice, nice, nice. Go, faster, faster.
Zasłaniam sobie jeszcze bardziej ekran, nie?
Daj to ma WP, kurwa, nie wytrzymię, idę na mida.
No, nie wiem, kurwa.
On też AWP gra?
Idę zraszować, kurwa, rampę z góry. Na A. I tyle w temacie.
O, to P90?
Nie, MK.
Ktoś rampę raszował.
Mid nic.
Dwóch, kurwa.
Wjechali już.
A się wjebałem, dwóch A apsy.
Serio?
Palace.
<laughs> Jakie mikro, nie?
Dał info, powiedział palac.
Ta, pierwszy raz chyba.
Ja pierdolę.
Pierwszy raz cokolwiek powiedział chyba, nie?
Święto srania.
Kurde, już na asam.
Na ninży.
Ninja, ninja ostatni. Idź na shifcie, shift.
Po co? Skoro tak będzie wiedział przecież, że tam.
Ninja jest.
Jak to zjebie.
Aha, przeszedł.
Ninja jest!
No jak tu pałeś jak chuj.
Było sprawdzać.
Uwierzyłem na słowo. A to nieważne, czy ja odtupałem, czy nie.
Nie no, żartuję.
Ja tam nie wiem, robię robotę, wyschcie cię chuja.
No ja se w chuj.
Tak, tak. No ja też, kurde, nie mogę nikogo dobić.
Ja mam 5 kili, kurwa.
To i tak dobrze na ciebie.
No ja nie wiem, ja nie mogę nic zabić. Jak kurwa nie wyciągnę granata mi wjebią kulę w łeb, to nie wiem.
Mid, mid, mid.
Tak, short są.
Nie ma cwelu. Przyszedł Szymon, kurde. Będzie zabijał no-scope'ami.
Jeszcze. Top mid. Under ostatni.
4 na 1 macie, no.
Git.
Nie umiem zabijać, kurde, bez... Znaczy ze skopem. Tylko ze skopem. Co ty, kurde, gnoju wstrętny. Już myślałem, że to ten random strzela do mnie.
Chce ktoś Famasa?
Nie, ja mam mapkę.
Postrzyj kutasę.
<laughs> Okej.
<laughs>
<laughs>
Easy win. <laughs> Jakby już udało się wygrać.
Maksymalnie remis, nie? No niezły palak.
Będzie B chyba.
Kurwa, dostałem, no! On jest na tym zakręcie jeba. Aha, na top midzie.
Ej, no jak on to kurwa?
Top mid.
No, skłakał się odpalił.
Jest na tym. Under chyba.
Top mid leży. Under maybe.
Mi w tobie nadzieja.
Cio.
Simba!
No!
W plecy nie trafiasz typa. Forest. Dwóch tam jest.
No to mi do mi Forest. Gam. Pomału, spokojnie. Nice. <laughs>
Cofaj, cofaj, reload. Simba musisz. No.
<laughs> Jakim cudem w dupę!
Macie dwa. Cicho, 2 na 1 macie, nie podniecaj się.
Ale ja nie umiem strzelać, kurde.
Weźcie razem, grajcie.
Ale gdzie on może być?
Za rączkę.
Jak go tu nie ma, to na jest.
Gdzie ten?
Idź do Domina może, nie wiem. Idźcie razem od CT.
Ta, a.
Weź poczekaj, skam się gdzieś.
Od CT?
No bo Domin jest od CT, to idźcie razem. Zawsze.
Ale od CT?
No kurwa.
Do mi prawie dostał, jest tu.
60 dostał, dostał 60.
Mało.
60 dostał.
Czekaj, 60?
No Boże, co ty robisz?
Bum.
Czasu nie masz.
Defuza miałem, a tam masz chyba.
Jest!
No kurwa,
<laughs>
Ej, czemu ty jak palisz ninja, to nie patrzysz, czy wychodzi?
ty.
Słyszałem, że dostał obrażenie przecież.
Było słychać, było słychać.
Dobre to było. Simba, kurwa.
Domin, daj awkę, masz? Nie masz.
Nie.
Chuj tam.
Ja mogę ci dać, jak chcesz.
To ja ci jamkę dam, gdzie ty jesteś?
Nie, ja mam, masz kołaszka przecież.
Dobra.
Daj mi kołaszka, oddaj.
Nie mam 2 kilo. <laughs> Kurwa.
Może remis będzie. Jak ktoś coś potrzebuje?
Nie.
Kuba, chcesz digla?
Nie, nie umiem. Ale ja lamię.
Na chuj on mi do tego mida idzie, frajer. Leży mid. Under leży. Chyba B. Under leży.
Ta, chyba AB, bo na A czysto.
Dobra. 5 na 2 chyba nie zjebiemy tego. 3 fragi za WP zrobiłem. Chodźmy razem.
<laughs> Nie wierzę, co ja zrobiłem, stary.
Forest jest.
Tak.
Nieważne, co ja zrobiłem, nieważne.
Info?
Forest jeden.
Dobra, ejsik na koniec.
Ja musiałem Ace'a na koniec zrobić, żebyśmy wygrali, kurwa. W sensie zremisowali.
Simba, byś wiedział, co ja zrobię. Zrobiłem, ja to wstawię, stary. Ja nie mogę.
Ja nie wierzę. <laughs> Dwa kile.
Ja 7.
Nice dam.
Ja 30.
Ale z dziwką jest jebany.
Jaki rak dzisiaj.
Nie, na takim gównie to lepiej idzie.
No ja w chuj rak.
Ja jeszcze na krótkim meczu nie miałem 30 fragów, ja pierdolę.
Tylko się spokój wyszedł.
Ace na koniec jeszcze head z Digla, kurwa, S. Ten miał kałacha drugiego, miał 18 fragów.